Dzień dobry. Chciałbym wszystkich Państwa powitać na naszym dzisiejszym webinarze. Webinar będzie dotyczył zaawansowanych technik obróbki części po wydrukowaniu. Jestem pracownikiem firmy Center 3Dprint, pracownikiem działu technicznego. Nazywam się Andrzej Wylegżanin i dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie o różnych metodach, które możemy stosować, żeby poprawić jakość, wygląd, estetykę oraz właściwości naszych wydruków. Taki dział Q&A. Państwo zadawać pytania, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Można zadawać pytania także w trakcie i wrócimy do nich pod koniec naszego spotkania. Dobrze, i zacznijmy sobie. Czy obecnie używasz drukarki 3D w swojej pracy? W jakich branżach wykorzystujesz druk 3D? Taki pierwszy slajd informacyjny. My jako firma działamy też zleceniowo, wykonujemy różnego typu wydruki dla klientów z różnych branż. Dla każdego zlecenia musimy podbierać własne podejście niestandardowe, podbierać materiał, jakość postobróbki, by uzyskać po prostu efekt, który zadowoli klienta każdego. Więc też zachęcam Państwa do podzielenia się swoim doświadczeniem po prostu z drukiem 3D. Czy używają Państwo obecnie drukarki w codziennym toku pracy? Z jakich materiałów Państwo najczęściej korzystają, z jakich metod postobróbki Państwo korzystają. Dobrze, przejdźmy sobie do podsumowania, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Tutaj mamy krótki, krótki spis, że tak powiem, technik, które będziemy sobie omawiać. Polerowanie wibracyjne, wygładzanie oparami, polerowanie za pomocą urządzenia Fuse Blast, lakierowanie proszkowe UV, barwienie naszych elementów, metalizacja próżniowa, galwanizacja, powłoki ceramiczne oraz inne metody, szlifowanie, malowanie, lakierowanie. Zaczniemy sobie od metod, które są odpowiednie wyłącznie dla techniki druku SLS, czyli polerowanie wibracyjne, wygładzanie oparami, polerowanie Fuse Blast i barwienie.
Polerowanie wibracyjne. To jest proces, w którym nasze elementy drukowane są umieszczane w pojemniku podobnym na przykład jak bęben, w pojemniku z drobnymi cząsteczkami ściernymi. Mogą być to polimery, mogą być to małe metalowe elementy, mogą to być ceramiczne jakieś cząsteczki. Całość bębna pojemnika wibruje lub kręci się z naszymi elementami. Cząsteczki ocierają się o nasz element, to skutkuje po prostu wygładzaniem powierzchni naszego wydruku. Zaletą, że tak powiem, tej metody postobróbki jest stosunkowo niski koszt wejścia w zależności od rozmiaru obiektu, który potrzebujemy taką metodą obrobić. Kolejną zaletą jest brak potrzeby ciągłego nadzorowania po prostu przez operatora takiej maszyny. Więc tak naprawdę możemy takie urządzenie zostawić, załóżmy na godzinę, 2 godziny, gdzie nasze elementy automatycznie się wygładzą. Stosujemy tą metodę głównie dla zmniejszania chropowatości naszej powierzchni, czyli sprawdzi się dla wyrównania po prostu chropowatości naszych wydruków powstałych w technologii SLS. I tą technologię postobróbki wykorzystujemy jako początkowy etap naszej obróbki. Możemy łączyć ją z innymi metodami, czyli na przykład jakieś malowanie później, powlekanie jeszcze jakąś powłoką. Jest to taki pierwszy etap, który po prostu wygładza nam powierzchnię naszego elementu. Dobrze, kolejna metoda to jest wygładzanie oparami. To jest kontrolowany proces obróbki zewnętrznej powierzchni naszego elementu za pomocą oparów rozpuszczalnika. Często możemy o tej technologii usłyszeć również w przypadku druków w technologii FDM, w przypadku materiałów takich jak ABS czy ASA, więc ze względu na dość dużą popularność tej technologii też posiada ona dość niski próg wejściowy. Tak właściwie parę testów możemy wykonać bez żadnych dodatkowych, że tak powiem, maszyn. Natomiast zaletami danej technologii jest oczywiście poprzez popularność możliwość pełnej automatyzacji procesu, czyli urządzenia, które będą po prostu zamykały całkowicie cykl bez potrzeby pilnowania i kontrolowania procesu przez operatora. Zaletą tak samo jest gładka powierzchnia powstała po po takim procesie postobróbki. Możemy tutaj na zdjęciu zobaczyć taki połysk na naszym elemencie. Redukcja porowatości naszego elementu. W procesie wygładzania właśnie oparami stapiana jest lekko warstwa zewnętrzna naszego elementu, przez co materiał wypełnia nierówności, porowatości naszego obiektu, wygładza go całkowicie, nadaje mu właśnie taki efekt połysku. Oraz zaletą takiej metody postobróbki jest jednolity wynik, czyli dobrze możemy sprognozować rezultat takiej postobróbki, jest on powtarzalny. Dobrze, kolejna tutaj metoda postobróbki, polerowanie za pomocą urządzenia Fuse Blast. Fuse Blast to jest urządzenie dedykowane przez Formlabs do postobróbki naszych elementów drukowanych w technologii SLS. Jest to zautomatyzowany system do czyszczenia i polerowania naszych elementów wydrukowanych. Dodatkowo funkcja właśnie polerowania wygładza powierzchnię i nadaje jej połysku. Urządzenie możemy wykorzystywać w naszym procesie jako proces dodatkowy po oczyszczeniu naszych elementów w urządzeniu Sift. Pozwala nam usunąć wszelakie resztki proszku z naszych elementów. Pozwala nam na uzyskanie bardziej przyjemnej w dotyku oraz estetycznie wyglądającej powierzchni na naszym elemencie. I oczywiście zaletą takiej metody postobróbki w przypadku technologii SLS będzie całkowita kompatybilność plug and play z całą pozostałą, że tak powiem, całym pozostałym procesem technologicznym druku SLS w przypadku marki Formlabs. Z zalet będzie przejrzysty interfejs znany nam z innych urządzeń marki Formlabs, czyli dość intuitywny proces, nie wymagający długiego instruktażu, długiego wprowadzenia dla technika, który będzie taką maszynę obsługiwał. W pełni zautomatyzowany proces. Oczywiście mamy możliwość, tak jak w przypadku poprzednich technologii, całkowitego zautomatyzowania procesu bez potrzeby kontroli przez operatora po prostu procesu.
Zmniejszanie szorstkości oraz łączenie z innymi powłokami, czyli tak jak w przypadku szlifowania wibracyjnego, możemy tutaj wykorzystywać ten proces jako pierwszy proces, jako etap wejściowy przed wykonaniem kolejnych kroków postobróbki. Zmniejszanie szorstkości w wypadku polerowania Fused Blast polega na wręcz piaskowaniu małymi cząsteczkami, czy to polimerów, czy to szklanymi kulkami naszych elementów, co w przypadku wydruków SLS nie tyle wygładza cały obiekt, ale też wzmacnia troszkę zewnętrzną powłokę naszego elementu, chroniąc ją przed jakimiś małymi uszkodzeniami, przed zadrapaniami. Też kompaktuje nieco powierzchnię naszego elementu, czyli wyrównuje nam nierówności. Dobrze. Kolejnym sposobem obróbki naszego elementu jest barwienie naszego elementu, barwienie za pomocą zanurzania w naczyniu. Jest to łatwy sposób na dodanie koloru do naszych przedmiotów. Jest to możliwe, że tak powiem, między innymi dzięki temu, że Formlabs przedstawił jakąś chwilę temu swój biały proszek Nylon 12, gdzie możemy uzyskać bardziej jaskrawe kolory, bardziej nasycone kolory. Zaletami tej technologii jest proste wprowadzenie, że tak powiem, takiego procesu technologicznego do naszej produkcji, rozszerzenie możliwości projektowania poprzez projektowanie nawet, przygotowanie nawet końcowych elementów, które możemy używać w naszej produkcji. Nie zmienia to w żaden sposób wymiarów części, które drukujemy. I kolejną zaletą jest doskonałe oddawanie kolorów nawet w przypadku małych elementów, czyli bardziej prognozowane, że tak powiem, zachowanie materiału podczas barwienia tym sposobem. Jedną z zalet też barwienia naszych elementów kontra malowanie po prostu powierzchni jest to, że barwienie głębiej wnika w nasz element, nie osadza się tylko i wyłącznie na powierzchni naszego elementu, więc taki kolor, który uzyskujemy, jest trwały, pomimo nawet jakichś uszkodzeń zewnętrznych, aczkolwiek niestety nie chroni naszego elementu przed takimi uszkodzeniami.
Dobrze, teraz sobie omówimy bardziej metody, które nadają się do technologii SLA, czyli metalizacja próżniowa oraz galwanizacja. Metalizacja próżniowa to jest proces odparowywania metalu w komorze i nakładania go cienką warstwą na nasz element wydrukowany. Często tą metodę stosuje się na przykład w przypadku regeneracji odbłyśników w lampach samochodowych, stąd też dość popularna jest ta technologia. Zaletą danej technologii jest możliwość różnych kolorowych wykończeń metalicznych naszego obiektu, czyli niekoniecznie musi być to barwa metalu, natomiast po prostu mamy powierzchnię wyglądającą jako metaliczną. Odporność na promieniowanie UV, czyli taka powłoka chroni nasz element przed promieniami. Zwiększanie twardości powierzchni, zachowywanie drobnych szczegółów oraz skalowanie i dostępność, o czym też mówiłem wcześniej, w przypadku tego, gdy wykorzystuje się ona w przemyśle już dość dawno, jest dość łatwo dostępna oraz skalowalna. I kolejną opcją, którą tutaj mamy, jest galwanizacja. Polega na osadzaniu metalu na powierzchni naszego elementu przez elektrolizę i metal jest przenoszony z anody na katodę, czyli na wydrukowany element. Czyli prościej mówiąc, że tak powiem, jest to proces chemiczny, w którym nasz element jest zanurzany w wannie z elektrolitem i w ten sposób metalizujemy nasz obiekt. Zaletą takiego sposobu jest uzyskanie szczelnej powłoki, która może przewodzić na przykład prąd. Zaletą tak samo jest wysoka wytrzymałość takiej powłoki, która może poprawić nawet właściwości mechaniczne naszego elementu. Duży wybór faktur i grubości, ze względu na to, że wszystko to możemy regulować w procesie nakładania tej powłoki. Połączenie właściwości metalu i lekkości polimeru, czy tak jak mówię, poprawianie, że tak powiem, właściwości naszego elementu za pomocą danej powłoki.
Metody odpowiednie dla obu technologii, takie jak lakierowanie proszkowe UV oraz powłoka ceramiczna. Lakierowanie proszkowe UV, też metoda bardzo często wykorzystywana w przemyśle. Powłoka proszkowa utwardzana promieniami UV bez konieczności stosowania wysokich temperatur, tak jak w metodach klasycznych. Z zalet możliwość skalowania produkcji ze względu na to, że jest to etap, który obecnie się wykorzystuje w produkcji wielu elementów. Nasycone kolory, duża też paleta kolorów, które możemy uzyskać. Trwała powłoka oraz dobra kompatybilność z częściami polimerowymi. I kolejna opcja, którą tutaj mamy, jest to powłoka ceramiczna. Nazwą ogólną dla takich powłok jest Cerakote. Cienkowarstwowa powłoka ceramiczna nakładana przy użyciu pistoletu natryskowego. Zaletami tej technologii jest bardzo cienka powłoka, która nie wpływa negatywnie na rozmiary i tolerancję naszych elementów. Łatwe dostosowanie do naszych potrzeb, czyli duża, duża paleta kolorów oraz typy powłoki. Są dostępne zarówno jak i przezroczyste powłoki, imitujące metal, matowe, połyski, odporne na wpływy zewnętrzne, czyli odporność załóżmy na preparaty, na uszkodzenia, na chemikalie, na UV, możliwa skalowalność w produkcji i tak jak już wcześniej wspomniałem, dostępne w szerokiej gamie kolorów, czyli łatwo się dopasowuje do naszych potrzeb, potrzeb naszej marki. I przechodząc już do takiego etapu końcowego, inne metody postobróbki. Nakładanie powłoki gumowej. Nakładanie powłoki gumowej poprzez natrysk lub zanurzenie naszego elementu w substancji. Często może poprawić wygląd estetyczny lub uodpornić nasz element na działanie różnych, że tak powiem, procesów technologicznych, które mają się później z nim odbywać. Polerowanie mechaniczne, ręczne lub mechaniczne. W tym wypadku możemy oczywiście obrabiać, szlifować ręcznie nasz obiekt.
Druk hygrograficzny, który najczęściej możemy wykorzystywać w przypadku technologii SLA. Niekonieczne jest wtedy, że tak powiem, szlifowanie dodatkowe naszego elementu ze względu właśnie na dobrą jakość powierzchni, którą uzyskujemy w tej technologii. Lakier UV lub olej mineralny. A tutaj przy lakierze UV też chciałbym wspomnieć, że różni się to od lakierowania proszkowego. Lakier UV jako płyn lub olej mineralny możemy nałożyć na nasze elementy po wydrukowaniu, by nadać im po prostu blasku. Możemy to łączyć również z szlifowaniem, polerowaniem naszego elementu. Powłoki funkcjonalne, czyli antypoślizgowe, hydrofobowe, które też w jakiś sposób mogą, że tak powiem, uodpornić nasz element na różne czynniki, które później będą oddziaływały na nasz obiekt. Antypoślizgowe, takie jak przygotowanie jakichś uchwytów, które poprawiają nam po prostu też funkcję naszego elementu wydrukowanego. To jest obróbka mechaniczna, taka jak toczenie, frezowanie. Tak samo w wypadku żywic wydrukowanych w technologii SLA lub wydruków SLS mamy taką możliwość obróbki mechanicznej, która może poprawić niektóre cechy naszego wydrukowanego elementu, które by były ciężkie do uzyskania podczas druku. Możemy dodatkowo wyrównać powierzchnię naszego obiektu, uzyskać bardziej podobny efekt do całkowitego rezultatu produkcji, na przykład w technologii CNC naszego elementu. Dobrze, teraz przejdźmy sobie do pytań i odpowiedzi. Zaczekamy chwilkę. O, pojawiło nam się kilka pytań z... Dobrze. Pani Katarzyna. Dzień dobry, czym różni się barwienie przez zanurzanie od natrysku farby? Dobrze, już sekundkę. Tak jak wcześniej wspomniałem, barwienie przez zanurzanie różni się tym, że w przypadku barwienia naszych elementów wydrukowanych w technologii SLS, ta barwa, którą nadajemy naszemu elementowi, nie tyle osadza się na powierzchni naszego elementu, co przenika do środku naszego obiektu.
Przez to ta powłoka jest bardziej trwała. W przypadku uszkodzenia naszego elementu, jakiegoś zarysowania lub mechanicznego uszkodzenia innego typu, nie odsłonimy oryginalnej powierzchni jakby innego koloru naszego elementu, tylko ten kolor zostanie głębiej, że tak powiem, wpojony w nasz element. Natrysk z kolei tworzy po prostu zewnętrzną powłokę na naszym obiekcie, która w przypadku nawet jeżeli jest odporna na jakiekolwiek uszkodzenia, w przypadku uszkodzenia jednak osłoni powierzchnię naszego elementu po prostu, która była przed tym malowaniem na naszym elemencie. Pani Joanna, czy postprocessing pogarsza dokładność wydrukowanych modeli? Jest to takie pytanie bardziej filozoficzne, natomiast to zależy mocno od wybranej przez nas technologii postprocessingu naszych elementów. W przypadku ręcznego szlifowania i polerowania naszych elementów oczywiście możemy nieco zmienić wymiary naszego obiektu. Możemy zrobić to z mniejszą dokładnością, na jednym elemencie mniej, na drugim bardziej, więc w przypadku druków seryjnych jest to raczej niepożądane zachowanie dla naszego obiektu. Natomiast w przypadku barwienia przez zanurzenie na przykład naszego obiektu, metalizacji próżniowej lub lakierowania UV, bardzo prognozowalna jest zmiana jakakolwiek tolerancji poprzez nakładanie powłoki na nasz obiekt lub ogólnie jest zerowa, więc takie metody postprocessingu będą bardziej odpowiednie dla naszych elementów. Dobrze, kolejne pytanie. Jak wygładzanie parowe wpływa na właściwości mechaniczne wydrukowanych detali? Bardzo ciekawe pytanie. Tak jak wcześniej wspominałem, wygładzanie parowe zmniejsza naszą chropowatość obiektu poprzez lekkie podtopianie warstwy zewnętrznej naszego obiektu. W ten sposób się wyrównuje nam powierzchnia, nadaje się właśnie taki wygląd estetyczny wygładzenia naszego obiektu oraz blask. Natomiast jeżeli mówimy o właściwościach mechanicznych, może to częściowo zmiękczyć naszą warstwę zewnętrzną obiektu. W zależności od rozpuszczalnika i na przykład czasu ekspozycji dla danych oparów.
Aczkolwiek zaletą danej technologii jest oczywiście poprawa na przykład hydroizolacji naszego elementu, czyli zamknięcie porów w przypadku druku SLS. Więc w ten sposób jakoś bym odpowiedział na to pytanie. Dobrze, i mamy tutaj jeszcze kolejne pytanie. Która metoda najlepiej nadaje się do uzyskania połysku, jak w wypadku detali formowanych wtryskowo? Tutaj też w tym przypadku, żeby uzyskać powierzchnię podobną do właśnie elementów formowanych wtryskowo, będziemy musieli, znaczy najlepiej by było wykorzystać kilka technologii postobróbki po kolei. Na przykład dobrym startem byłoby szlifowanie oraz polerowanie naszego elementu i następnie lakierowanie metodą UV lub metalizacja powierzchniowa naszego elementu. W przypadku SLS możemy do tego użyć właśnie wibrościernego szlifowania lub urządzenia Fuse Blast. W przypadku SLA możemy też zastosować wygładzanie parowe. Dobrze, zaczekamy sobie jeszcze chwilkę, może się jeszcze jakieś pytanie pojawi. Jest dobrze. O, również dziękuję za odpowiedź. Dobrze, w takim razie dziękuję za Państwa uwagę. Mam nadzieję, że spotkanie było dość owocne oraz dowiedzieli się Państwo czegoś nowego. Zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. W razie jakichkolwiek pytań doradzimy, postaramy się profesjonalnie, że tak powiem, udzielić Państwu odpowiedzi. Ze swojej strony dziękuję. Do widzenia.